Witajcie! Dopasowanie rodzaju opon do sezonu letniego i zimowego to standard, który powinien przestrzegać każdy kierowca. Ale czy warto kupić też drugi komplet felg, by mieć całe koła oddzielnie na lato i zimę? Dziś pokażemy Wam, dlaczego takie rozwiązanie to nie jest luksus czy fanaberia, tylko inwestycja. To rozwiązanie, które oszczędza Wasz czas i, co najważniejsze, chroni Wasze opony. Przełożenie kompletnych kół to maksymalnie piętnaście minut. Możesz to zrobić samodzielnie w swoim garażu czy parkingu. Koniec z umawianiem się do serwisu wulkanizacyjnego i staniem w ogromnych kolejkach, które tworzą się każdego listopada i kwietnia. Taka zmiana jest tańsza i nieporównywalnie krótsza niż demontaż i montaż opon na tych samych felgach. To jest klucz do ekonomii. Co półroczne zdejmowanie i zakładanie opon na te same felgi uszkadza i rozciąga stopkę opony, szczególnie gdy operacja ta jest robiona masowo, w pośpiechu. Te częste przekładki prowadzą do osłabiania szczelności, szczególnie jeśli między felgę a oponę dostaje się brud. I w efekcie dochodzi do delikatnego ubywania powietrza z kół. Jazda na niedopompowanych oponach degraduje materiał i prowadzi do szybszego zużycia bieżnika. Zatem jeśli odpowiednie ciśnienie w Twoich kołach nie jest monitorowane przez czujniki czy system A B S, opony eksploatowane w ten sposób kwalifikują się do szybszej wymiany na nowe. Oszczędność na drugim komplecie felg niwelujesz szybciej, kupując nowe opony. Posiadanie dwóch kompletów kół daje też wolność stylistyczną. Możesz na lato wybrać piękne, sportowe, polerowane felgi aluminiowe, a na zimę wybrać model, który jest specjalnie odporny na sól i wilgoć. Coraz więcej producentów oferuje takie właśnie wytrzymałe felgi na zimę. To pozwala Ci chronić ten droższy, letni komplet. Dwa komplety kół to inwestycja, która szybko się zwraca. Zapewniasz dłuższą żywotność opon i przede wszystkim oszczędzasz czas. W Europie to już reguła. Zdecydowanie warto iść tą drogą. Jeśli zależy Wam na bezpieczeństwie, trwałości opon i felg i własnej wygodzie, drugi komplet felg to najlepsza decyzja. Dajcie znać w komentarzach, czy pomogłem w decyzji zakupu drugiego kompletu kół. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie felgido kropka p l. Do zobaczenia.